Rumuńska służba zdrowia ogłosiła alert po trzech kolejnych tygodniach wzrostu liczby zakażeń dróg oddechowych przez wirusa. W tygodniu od 20 do 26 stycznia Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego odnotował 133 600 przypadków infekcji dróg oddechowych związanych z grypą. Stanowi to wzrost o 6% w porównaniu do poprzedniego tygodnia. Dotychczas w wyniku zakażenia zmarły 22 osoby, w tym trzyletnie dziecko, poinformowały służby. Minister zdrowia powiedział, że wszystkie ofiary to osoby, które nie były zaszczepione przeciwko wirusowi grypy. Ministerstwo dodało, że choć sytuacja jest bezprecedensowa, nie jest na tyle poważna, by wprowadzić kwarantannę. Szpitale w całym kraju otrzymały instrukcje o ograniczeniu liczby osób odwiedzających. Mimo rosnącej liczby zakażeń wskaźnik szczepień w Rumunii pozostaje na niskim poziomie. Stan na 26 stycznia to ponad 1 100 000 osób zaszczepionych w kraju liczącym ponad 19 milionów mieszkańców.